Robimy czytanko na pełnię. Czyli co jest przed nami ukryte? Słuchajcie, to jest moje ulubione. Strzelczyku. A co ja wam ostatnio mówiłam? Co ja mówiłam, żeby nie robić? To coś, co was tutaj kusi. Nie mówicie o tym nikomu, ale to jest albo związane z używkami, albo z seksem, ale to jest na pewno związane z czymś, co no, niekoniecznie byłoby dla was dobre na ten moment. Z różnych powodów.
Dobra. Natomiast jest
Natomiast to będzie, za przeproszeniem, z dupy. Ale jeżeli gdzieś ktoś z was rzucił na kogoś klątwę, nawet nie, że specjalnie robił rytuał, ale coś złego pomyślał o innej osobie, to ta osoba wie, że wy to zrobiliście.
głowę.
Słuchajcie, ja mam raz na jakiś czas, rzadko, bo rzadko, prośbę w mailu o zrobienie rytuału, żeby facet lub kobieta wrócił albo żeby pokochał. Ja mam takie podejrzenie, że ludzie, którzy te maile wysyłają, nigdy w życiu nie słyszeli mojego kanału, więc niektórzy jeszcze myślą, że to jest biała magia zrobienie takiego rytuału.
Ja nie wiem. U, rybki.
Uuu, miśki, aście pojechali.
Nie wiem, kto wam
Jakie to jest nierybkowe. To jest zupełnie nierybkowe.
powiem tylko tyle. Kochani,
Jakiekolwiek oferty przyszły do Was ostatnio lub będą przychodziły w najbliższych dniach, uważajcie po prostu na te oferty, bo może się okazać, że albo będzie wyzysk, że o, dam Ci podwyżkę, a tu nagle wyzysk, bo będziecie pracować trzy razy tyle. No to, to, to na cholerę Wam taka podwyżka, w dupę niech se wsadzą. Jak macie pracować trzy razy tyle, to co to za podwyżka? To nie jest człowiek, który Was pragnie i myśli, och, baranek jest taki fajny, tak mi się podoba, tyle ognia było między nami, och, stracona szansa, może powinienem czy powinnam wrócić do baranka.
jest podwyżka.
Gdzieś jest jakieś bliźnięto, to będzie na pewno do nikogo, ale ja to muszę powiedzieć, które pracuje w finansach. Tak jakby ktoś wiedział, że ten kryzys jest albo będzie i chce coś uratować.
Albo bank.
Ale ten ktoś, jeżeli to jest finans, jeżeli to jest bliźnięto finansista, to ma dużo większą wiedzę na temat tego, co się dzieje tak naprawdę na rynku finansowym dzisiaj, niż każdy z nas, którzy tego teraz słuchamy. To jedno bliźnięto. Bliźnięto, proszę napisać w komentarzu, co wiecie. Podzielić się z nami, kurde. Weźcie, przestańcie. To bliźnięto.
U.
Mamy dwie baby. Jedna jest dobra, druga jest dziwna. Nie mówię, że nie jest dobra, mówię, że jest dziwna. Coś z nią jest nie tak. Z kim wy macie do czynienia? Czy wy nie macie do czynienia z jakąś panną? Miśki.
Nieczułą być może. Ktoś chce się pojednać, no nie, o dobra, nie tyle pojednać, bo to nie jest karta pojednania, ktoś się po prostu chce przestać kłócić, o. To są dwie różne rzeczy, bo przestać kłócić, a pojednać to, to jest jeszcze uhuhu, uhuhu, ile to tam pomiędzy jednym a drugim. No, nie wiem. Panienki, weźcie przestańcie. Co wy to macie w ogóle? Co to w ogóle ma być? Co ukrywa panna? Czemu wy to ukrywacie? Jeżeli to jest jakiś taki dochodzący lovelas, taki co tam już nieraz e, przychodził, odchodził i tak dalej, no to miśki, no co, no powtórka z rozrywki, rany boskie, no, no, no przylezie. Jezu. Jakbyście wy byli teraz w mojej głowie. O Boże. Patrzcie, jak to człowiek tak musi czasami nie chlapnąć. Wiecie, jak to człowiek tak czasami chlapnie? Strzelczyki wiedzą, ale na przykład wszyscy inni to na pewno nie wiedzą. No, wiecie, jak czasami tak można chlapnąć. No to jakbym chlapła, to by było tak chlapnięte, że musiałabym to, kurde, wyciąć. No całe szczęście, że nie chlapłam. Nie mam pojęcia. Miśki, naprawdę. Przyszło do mnie do głowy, znaczy przyszło mi do głowy strasznie głupie coś, że przyjdzie do was jakiś psycholog albo inny terapeuta, albo panna na seksy, ale albo na winko. Czekajcie, kto to miał takie coś? O Jezus Maria, przecież panna to miała. Boże, ale ja jestem mądra. Przecież panna miała dokładnie tą energię przed chwilą. Proszę, już wszystko wiemy. Czemu ja tego nie połączyłam, jak przed chwilą mówiłam do panny? Miłe spotkanie. Miśki, wszystko już wiemy. Wszystko żeśmy już obczaili. I teraz, czy wy, czy wy czekacie na jakieś odznaczenie?
Kochani,
Nie w sensie medal, kurde, tylko w sensie dyplom, studia, dyplom. Jezu, zepsuję Skorpionowi tą zabawę, jak powiem, co to jest pokazane.